O kurczę, ale się porespiło. O! Jest! Nie miałem jej, nie miałem wcześniej, no. Cześć, to kushi. Dzisiaj gram w event Pokemon Go Tour 2021, czyli Kanto. Jest to event płatny z okazji 25-lecia Pokemonów. 25 lat temu wyszły gry Pokémon Red i Green w Japonii na Game Boya czarno-białego. Oczywiście jest też event, który wystartował dzisiaj dla wszystkich, tygodniowy, ale w tym filmie przedstawię Wam oczywiście ten event płatny za 55,99 i odpowiem Wam na pytanie, czy warto było kupić taki bilet za 55,99 i czy warto na przyszłość kupować płatne bilety na płatne eventy w Pokemon Go. Pogoda aktualnie jest jakaś tam ekstremalna, nie wiem <laughs> czemu, bo w sumie jest całkiem przyjemnie. Niby zima, ale jest całkiem sporo powyżej zera tutaj u nas teraz. Granie przez cały dzień jest podzielone na segmenty, które są tematyczne według miast, które były w pierwszej generacji Pokemonów. Są to takie rzeczy jak Pallet Town, czyli początkowe miasto, Pewter City, Cerulean City, tam gdzie Misty była, Fuchsia, Liga Pokémon. I z każdej z nich miałem do zrobienia dzisiaj Collection Challenge, już te challenge zrobiłem sobie przez cały dzień, ale jeszcze mam parę rzeczy do zrobienia, które chcę zrobić i chcę dokończyć na 100% ukończyć tego płatnego questa. Przede wszystkim częścią tego eventu był quest na Shiny Ditto i w momencie jak ukończyłem tego questa na Shiny Ditto, dostałem questa na Shiny Mew. To jest ten quest, ale wiem, że nie ukończę go w jeden dzień, ani pewnie z 2 dni. Trochę to zajmie, bo już pierwszy etap widzę, że wyszli 151 giftów. <laughs> No nie jest to takie hop siup. Także te dwie rzeczy sprawiają, że ten event jest warty tego. Shiny Mew i Shiny Ditto. No dla tych dwóch rzeczy ludzie wzięli udział w tym evencie. Ale oprócz tego są questy takie Field Researche, które właśnie sobie akceptuję. Tutaj na przykład widzicie 50 candy, do czego są candy nie pamiętam, ale 50 to całkiem sporo. Oddish, do Oddisha, ok. I też na przykład dzisiaj ci, co zapłacili za event, jak łapali Magikarpie, to dostawali za nie prawie 50 candy. Na Pineapie prawie 100 candy za jednego Magikarpia. Także no są takie tutaj pewne bonusy z tego wszystkiego. Przede wszystkim bonusem jest też możliwość łapania shiny Pokemonów. W zależności od wersji, którą wybraliśmy, czy to było green czy red, jest większa szansa na złapanie shiny Pokemonów poszczególnych. Ja wybrałem wersję green, w momencie jest 17, czyli event kończy się, te takie tematyczne motywy kończą się za niecałe 2 godziny, czyli o 19, o 21 kończy się w ogóle cały event łącznie, więc jeszcze liczę na to, że w tym odcinku <laughs> złapię na przestrzeni tego odcinka jeszcze chociaż jednego, dwa, może trzy shiny. A do tej pory pokażę Wam w sumie, co złapałem do tej pory, bo dzisiaj złapałem naprawdę kilka fajnych shiny, czego dużą część złapałem Pokeball Plusem, bo oczywiście dla tych z Was, co nie wiedzą, jak Pokeball Plusa się tak zapnie tą klamerkę tak na nim u góry, to on sam też łapie Pokemony i kręci Pokestopami. I mój pierwszy dzisiaj złapany Pokemon to był Shiny Meowth. Pierwszy złapany Shiny w sensie, nie? Następnie złapałem Shiny Pinsira, co mnie bardzo cieszy, bo ma nawet fajne IV, a możliwe, że niedługo wejdzie Mega Pinsir do gry. O, przepraszam, nie ten ma fajne IV, dlatego muszę się tradować Lucky za Lucky. Ale mam jeszcze drugiego Shiny Pinsira, który ma dużo lepsze niż ten. Nidoran żeński, także oba Nidorany już mam shiny. Następnie Bellsprout, to jest shiny, na którego bardzo, bardzo polowałem, także mega się cieszę, że mam tego shiny Bellsprouta. Jeszcze zobaczcie, jakie śliczne IV, nie? Także to jest jeden z powodów, dla którego kupiłem wersję zieloną. To właśnie dlatego, że chciałem mieć tego pięknego, złotego shiny Bellsprouta, jestem mega zadowolony. Następnie shiny Vulpix i to był drugi powód, dla którego wybrałem wersję zieloną. Vulpix jest epicki, Ninetales jeszcze lepszy, bo taki szary.
Coś wspaniałego. Ditto to oczywiście było gwarantowane. Był poprzedni odcinek, gdzie pokazywałem tego Ditto. Psyduck mi się trafił, bardzo mnie to cieszy. Psyduck jest świetny. I Hitmonchan, ale on jest kozacki. Shiny Hitmonchan, bardzo, bardzo chciałem go mieć. Mam go i jestem z siebie zadowolony. I kolejny Vulpix. I na razie to jest tyle, z czego chyba dwa Pokemony złapałem tylko ręcznie, a reszta wszystko poszło Pokeball Plusem. Także pod względem shiny jest dobrze, respy są ciekawe, co godzinę się zmieniają. No i te 10 collection, wiadomo, że to też zwiększa nam medal za kolekcję. W tym momencie sobie właściwie pozaliczam to, co mogę, żeby tutaj trochę wyczyścić. Także tak, z Incensa moja kolekcja pełna. Dostaję tutaj gratis Incensa, trochę dustu, to się przyda. Trady muszę zrobić, to porobię chyba z Mariuszem dzisiaj jeszcze. Pallet Town, czyli Alabastia, to też już zrobione w tym momencie. Tutaj dostajemy Stardustu 151. Dużo Pokeboli dzisiaj też z tego eventu płatnego, także <laughs> o, Spearow, no fajnie, dzięki. Spearow się bardzo przyda, nie ma co. Dużo boli, także pomimo, że byłem mega przygotowany, to w sumie nie musiałem być tak dobrze przygotowany do tego eventu pod względem boli, bo dużo boli dostałem też dzisiaj podczas eventu. Nawet nie wiem, czy nie skończę tego eventu z większą ilością boli niż jak <laughs> zaczynałem. Tutaj oczywiście jest ten fajny segment, gdzie ludzie wysyłają swoje zdjęcia. Dobra, to co teraz zaliczamy? Pewter City, czyli po polsku Marmoria, tam gdzie Brock miał odznakę swoją, to też jest spoko. Dzisiaj oczywiście też puszczam w tle tego filmiku muzykę z tych oryginalnych gier na Game Boya, ta muzyka też leci w grze. Wiem, że niektórzy z Was nie lubią tej muzyki, także puszczę może jedną czy dwie piosenki, oprócz tego normalną, taką jak zawsze. Wydaje mi się, że zwłaszcza młodsi widzowie no nie doceniają tego, no bo oni nie mają nostalgii do tych melodii 8-bitowych czy tam 16-bitowych na Game Boya czarno-białego i ciężko im się dziwić, nie? Tak samo jak z naszego pokolenia nie każdy docenia czarno-białe filmy, nie? Następna rzecz, którą muszę tutaj odebrać, to jest Cerulean City, czyli po polsku Azuria, tak było w bajce i tam była Misty liderką, dawała odznakę kaskady i tutaj poczkiem, którego dostanę, będzie Goldeen. O, krytyczne złapanie. Fusia teraz do odebrania. Venonat. To wszystko, co teraz pokazuję, to są tylko dla tych osób, co zapłaciły. Jest jedna Collection Challenge dla tych, którzy grają za darmo, związana z walczeniem z trenerami na Pokestopach, to też Wam zaraz pokażę. Ciach, mamy Venonata i teraz Pokémon League też pozaliczane, też Great Ball dostajemy z tego i poczka, jakim jest Dratini. I mam na Pineapie w tym momencie 26 candy, także te ilości candy, tak jak widzicie, są troszkę podboostowane dla uczestników eventu. I to w zależności od Pokemona, tak jak wspominałem wcześniej, na Magikarpie jest to jeszcze więcej na przykład, nie? Wydaje mi się, że jest to tak ułatwione, żeby każdy mógł uzupełnić cały Pokédex, również ewolucję podczas samego tego eventu, nawet jeśli dzisiaj zaczął grę. Także na przykład tę ewolucję do Magikarpia pewnie nie byłoby tak łatwo zrobić, gdyby nie to. Ditto, zwykły Ditto po prostu z Questa, spoko, to jest za zrobienie tego specjalnego researchu dzisiaj. I teraz tak, z rajdów jeszcze muszę Mr. Mima zbić, żeby zaliczyć wszystkie rajdy dzisiaj, bo już Mewtwo, Zapdosy i to wszystko porobiłem. I jeszcze jest cały challenge ewolucji, to też będę musiał dzisiaj zrobić. Wszystkie Pokemony muszę zdobyć ich ewoluowane formy poprzez ewolucję. To sobie zrobimy gdzieś tam na koniec odcinka. I jeszcze muszę zrobić to wyzwanie trade'ów. Aha, no i jeszcze tych dwóch challengerów muszę gdzieś tam znaleźć i pokonać. A z tego tutaj leci jeszcze Lapras. Aha, no i tych challengerów to widzimy tutaj na przykład jednego tego. O, tutaj mamy typa przebranego za bluzę Togepi. I tak jak na pewno gdzieś tam śledziliście na moim kanale, to są sylwetki osób, dlatego ten gość się nazywa Enjoy Ride, bo to jest nazwa gracza. I to jest wygląd tego gracza, jaki on miał w grze. Po prostu osoby się zgłaszały do konkursu na Nianticu na Twitterze, żeby ich wygląd postaci i ich Pokemony, które sobie wybiorą trzy, były użyte właśnie podczas tego eventu do walczenia z nimi na tych Pokestopach. Słyszałem trochę tam narzekań, że niektóre te postaci są zbyt silne i przez to ludzie tracą zbyt dużo czasu, jest to takie monotonne, powolne i też bardziej początkujący gracze nie radzą sobie z tymi ich Pokemonami. No tutaj widzimy, że wcale to nie jest takie proste. Na początek jakiś tam snorek, ciekawe co będzie dalej, nie? I oczywiście za pokonanie tego takiego trenera też na Pokestopie dostajemy Pokebole, żeby nam było łatwiej, no żeby nam nie zabrakło po prostu Pokeboli podczas tego eventu, bo to była trochę lipa. Ja ten event porównuję, moi drodzy, do powiedzmy Pokemon Go Safari Zone albo Pokemon Go Fest. Natomiast do Go Festu, powiem szczerze, to się nie umywa. Do Safari Zone powiedziałbym, że jest mniej więcej na tym samym poziomie ten event. I Safari Zone gdzieś tam też podobną ma cenę. Z tego co pamiętam, to tam kosztowało zazwyczaj jakieś 13 funtów czy 15 euro, coś takiego, także to w przeliczeniu wszystko wychodzi mniej więcej tak samo jak tutaj, tylko oczywiście w przypadku takiego Go Tour nie trzeba nigdzie jechać, tak? Gramy tu, gdzie jesteśmy, u siebie w mieście, można nawet bez wychodzenia z domu, bo teoretycznie można wszystko robić na Incensie, nie licząc tych walk z trenerami, no bo żeby jednak ich spotkać, to trzeba podejść do Pokestopów, także tutaj trochę nie pomyśleli w tej sprawie, wiecie pod jakim względem, nie? Dobra, zleciał, teraz pojadę na miasto, może kogoś spotkam, bo też Niantic powiedział nam na ostatnią chwilę, dzień przed eventem o 22 bodajże, że będzie dzisiaj 6 special trade'ów do zrobienia, także mam dzisiaj kilka też trade'ów do zrobienia na mieście. Także co, lecimy na miasto, jeszcze została mi ostatnia godzinka eventu, także może jeszcze coś ciekawego się przytrafi. Dobra, słuchajcie, wbiję sobie na miasto, po drodze jadąc tutaj jeszcze złapałem kilka shiny w ogóle. Kolejny Bellsprout i kolejny Omanyte. Dobra, idę pod pomnik i szukamy, słuchajcie, Mariusza. Mariusz mi obiecał jedną przysługę taką małą, za to, że ja dałem jemu bilet na ten event, bo w sumie dostał ode mnie bilet. Powiedział, że <laughs> w ramach podziękowania jak złapie Shiny Odisha, to mi go da. Ja już miałem kiedyś, co prawda, Shiny Odisha, ale go ewoluowałem w Shiny Bellosoma i trochę tego żałuję, bo Shiny Oddish jest najfajniejszy. O, jest Mariusz. Siema, siema.
Siemanko.
I co, udało ci się? A użyłeś już wszystkie raid passy?
Nie no.
To zaraz możemy porobić jakieś.
No jasne, ja na to liczę na ciebie.
No.
<laughs>
No to dobrze. To jeszcze czekam na Godryka, bo gdzieś tutaj się miał kręcić.
No, jasne.
Dobra, biję sobie tą babeczkę, kurczę, ostatniego ma Ninetalesa. Pokaż, Mariusz, swojego tego, Shiny Kangaskhana do kamery.
Amunicję.
Shiny Tauros, fajny.
Dostałem mesa od ciebie akurat i jak go zdobyłem, nie?
Dobra, babeczka zbita, słuchajcie, to teraz zrobimy tak. Gdzie to było? Tutaj. To był etap dopiero trzeci, kurczę, a jeszcze czwarty mi został. Się kończy za 34 minuty zadanie. Dobra, tutaj mamy, słuchajcie, Snorka.
Ja już go chyba robię.
Snorka mieliśmy z tego, a te pozostałe to chyba sobie odpuszczę. Porobimy trady zaraz, nie? Bo ty też potrzebujesz trade'a jeszcze zrobić. O, cześć Godryk.
Podobne. Siema.
Siema łokciem.
Potrzebujesz coś do tradowania się? Bo ty masz zielony. Aha, no to Mariusz nam może wysłać.
A
To co, Mariusz, porobisz nam trady? Już ci mówię, co ja potrzebuję na trade'a, Mariusz. Żeby to zapamiętać jeszcze, dobra, to będzie tak. Ekans, Oddish, Mankey, Growlithe. Co, nie masz tych? Nie masz Ekansów?
Co?
Nie masz Ekansów?
Nie. Na sandy jaki chcesz?
O kurna. Dobra, to ty chciałeś Sandshrew, tak?
Tak.
Dobra, Oddish siedzi. To jeszcze potrzebuję na pewno... Ty, Lucky wszedł, <laughs> lol. Ale śmiesznie, pierwszy nasz trade dzisiaj. Dobra, to wy chłopaki się tam dodawajcie i tradujcie, a ja sobie zrobię ewolucję.
To dobrze, nie?
<laughs> No to fajnie, żeście pomyśleli. <laughs> Druga ewolucja do Questa Collection Challenge będzie to Czarek. I oczywiście przypominam, że jeszcze przez tydzień te poczki otrzymują te movesety Community Dayowe z 2018. Blast Burn na Charizardzie. W sumie dobra okazja, żebym ja sobie zrobił mojego tego Lucky Charmandera pod mega ewolucję. On ma całkiem tutaj fajne IV nawet. I zrobię mu też ten moveset Community Dayowy. O, jest, słuchajcie, Shiny Charizard z Blast Burnem.
W ogóle, nie?
Też sobie takiego zróbcie podczas tego eventu, dobrze wam radzę. Jeszcze macie tydzień na to. CD moveset dam mu taga. O, teraz jest gites majonez.
No to musiałem telefon zrestartować.
A ty coś jeszcze chcesz konkretnego? Bellsprouta chcesz? Tak.
Chyba tak. No.
Dobra, to się wymieniamy za ekskluzywy kolejne. Słuchajcie, z Mariuszem. Tym razem bez Lucky. Growlithe potrzebuję.
Nawet shiny jak chcesz.
<laughs> Pewnie, że chcę.
Chcesz?
<laughs> No pewnie, a ile masz?
Ale ja już mam Growlithe pełno.
Masz 3 Shiny Arcanine'y?
Tak. I ci dam, tak?
Spoko. No dobrze, a chcesz coś regionalnego za niego? A ty chcesz jakieś Godric regionalne? Bo dzisiaj jest dużo special trade'ów, nie? Unknowna chcesz?
No ja pierwszy.
No to dawaj. A ty chcesz Unknowna?
O właśnie, Unknowny.
Patrz, 40 tysięcy dustów, bo to jest wpis do Pokédexu dla ciebie.
No ja wiem, ja wiem, ja wiem.
Dzięki za trade'a, Unknown za Growlithe'a.
Dzięki, dzięki.
O, jeszcze Lucky!
Mówiłem.
<laughs> Ale śmiesznie. Ty, dzisiaj mogą być zwiększone szanse, nie?
No oczywiście, bo jest ten event przyjaźni tam 9%.
Tak. Ty jeszcze 15, 15, 13, fajnie.
No elegancko, można nazwać go mecz.
Mariusz tutaj miał dużo tych Growlithe'ów jak coś, także stwierdził, że może mi jednego oddać, bo tego Oddisha nie złapał w końcu.
No ja miałem już 3 Arcanine. Ale jeszcze dzień się nie skończył.
<laughs> Jeszcze może złapać.
No ja też trafiłem.
To co ty chciałeś teraz?
Miał.
Miał, dobra. Dobra, to wysyłam ci miał. To jest coś, czego <laughs> nigdy nie robiłem, jak grałem w Pokemony te na Game Boya, co były. Nikt nie miał tego kabelka, ale i tak większość ludzi w ogóle grało na emulatorze, nie? A w tamtych grach też na Game Boya chodziło o to, że w różnych wersjach są różne poki i też trzeba było niby się wymieniać. Teraz chociaż mogę po 20 latach spełnić te niespełnione możliwości. A ty nie masz jakiegoś Ekansa może?
Gdybym miał, to bym go ewoluował.
A, nie ma Lucky. To już tylko tego Ekansa potrzebuję, nie? A my tu idziemy na rajda, bo zostały 5 minut. O, jest Mr. Mime tam gdzieś daleko jeszcze 15 minut, to możemy na niego podejść fajnie. No, właśnie o to chodzi, żebyśmy trochę tych też pomarańczowych zużyli, kurczę. To jest głupie, że dali 9 pomarańczowych, jak jest pandemia, no to jest bez sensu, nie?
Ale to...
Bo już jesteśmy w rajdzie, spróbujemy porobić sobie troszkę tych regionalnych. Ja bym chciał chociaż jednego jakiegoś regionalnego shiny mieć.
Jeszcze jeden rajd i wbijam 41 level.
O, jest i Taurosik.
Nie.
Ciach. Mewtwo. Zbijamy Mewtwo? Możemy wejść we trzech, a ja zaproszę kogoś, to jest online.
No ja też mogę zaprosić. Nie wiem od kogo.
O, jest! Jest, weszli ludzie. Dobra, Mewtwo leży. Fajnie, że ten budynek w końcu przerabiają, nie? Bo to była taka rudera.
Elewację odnowią.
No i dobrze. I co, macie shiny jakieś?
A ja ci
Też nie shiny. Moje też słabe Ivy. O, Mariusz 41 level.
W końcu.
Gratki. Zobaczysz, ile jest do Taurosa tam, do Mr. Mima czasu. O, jest, Mewtwo siedzi. Słuchajcie, mamy niecałą minutę, żeby wejść w Mr. Mima. Potrzebuję go do Collection Challenge. Dostałem XL Candy do Mewtwo, fajnie. O kurczę, ale się porespiło. O! Jest! Shiny Tangela, woo! Nie miałem jej, nie miałem wcześniej, no. O kurczę, Shiny Tangela w ostatniej chwili, nie?
Dobra, ja otwieram lobby, co?
Jest minuta do 19.
Otwierasz lobby?
Otwieraj, otwieraj, no. Ale farcik. Jednego poczka tylko sprawdziłem z tych wszystkich.
O, muszę bliżej podejść.
Ty, 13 sekund mamy, to już nie wbijemy. Tak to jest z tymi zwykłymi raid passami, nie? Dlatego ludzie wszyscy korzystają z remote'ów. Idziesz na rajda i zanim dojdziesz, to on już się skończył, no. W sam raz zabrakło nam, no 30 sekund nam zabrakło, nie? A teraz fajerwerki puszczają w grze, widzieliście? Zobaczcie sobie na niebo. Zobaczcie na niebo w grze. Fajerwerki są.
No.
Na koniec eventu, nie? Dobra, zbijamy tego Majma. Udało się na kolejnego rajda wejść. I jest kolejny Collection Challenge zaliczony. W ogóle to sobie założę tą czapkę, co dostałem dzisiaj z Questa. A to jest w tym, Pokémon Go Tour Kanto. O, jest zielona czapeczka.
Dobra.
Elegancka. Jeszcze maseczka. I jeszcze kurtka, słuchajcie. No 400 Pokecoinów za tą kurtkę to trochę przesadzili. Ale jest epicka, więc spoko, czemu nie? I ostatni do kolekcji z Mariuszem Ekans, bo akurat wszystkie skasował, musiał złapać jeszcze jednego nowego. I dla ciebie ten PC też ostatni do kolekcji? Tak. Dobra, i jest kolekcja kolejna. Kolejny Kangaskhan. Ech, zwykły. I ostatniego Mewtwo jeszcze zbiliśmy na darmowym Raid Passie. Ale bez shiny. Uuu, 3 XL Candy do Mewtwo z jednego rajdu. Ale się obłowiłem. No to mamy, moi drodzy, koniec eventu i powiem wam, że tak jak powiedziałem gdzieś tam na początku, tak podtrzymuję, że ten event Go Tour Kanto był gdzieś na poziomie eventu Safari Zone i właściwie cena też podobna, wyniki też podobne. Pokażę wam zaraz ostateczne podsumowanie, ile złapałem dzisiaj shiny, nie? Ten Growlithe to dostałem go od właśnie Mariusza, to nie liczmy go, no to tak, 3, 6, 9, 12, 15, 16, ale ten Mewtwo też był z Lucky Trade'a, a jednego złapałem dzisiaj na rajdzie, to jest, słuchajcie, 14. 14 shiny. No to bardzo podobne wyniki mi wychodziły na Safari, jak widzieliście moje filmiki z Safari, też taki Stay at Home Edition, gdzie tam po parku chodziłem sam. Powiem wam, że jestem zadowolony, bo kilka z tych shiny to bardzo mi na nich zależało, na przykład Hitmonchan, to jest bardzo fajny shiny. Bellsprout też ta sama sytuacja. Tangela też mi mega na niej <laughs> zależało w ogóle. Na sam koniec ją złapałem, to było fajne. I może przez to złapanie spóźniliśmy się na rajda, ale to nic, bo Tangela jest super fajna. I sama formuła tego, że to przypominało te gry na Game Boya, było takie fajne, nostalgiczne, że trzeba było się potradować, to też było takie dosyć ciekawe. Myślę, że event był warty te 55 zł 99 groszy, chociaż rozumiem tych, co nie chcieli wydać na niego, no bo jednak to jest tylko Kanto, to jest tylko pierwsza generacja, tak naprawdę nie zyskaliśmy czegoś, czego rzeczywiście potrzebowaliśmy.
Kupując to, tylko no, kupiliśmy sobie w pewnym sensie trochę tych shiny. Oczywiście też przez cały dzień grałem, tak? Od samego początku, od 9 rano wstałem i grałem od samego rana, aż do praktycznie samego końca eventu. Gdybym nie grał, to bym nie miał ich aż tyle. Ale może ktoś by zrobił na przykład lepiej, gdyby chciał, gdyby zależało mu na silnych Pokemonach, to pewnie zrobiłby lepiej, jakby wydał te 50 zł na raid passy i dzisiaj cały dzień rajdował Mewtwo, no bo ja dzisiaj złapałem jednego Shiny Mewtwo z Psy Strike'iem i jestem z tego zadowolony. Pewnie jak gdybym cały dzień poświęcił na te rajdy, to miałbym ich więcej, nie? No i to tyle w tym odcinku. Powiedzcie, co wy myślicie o tym evencie, czy planujecie w przyszłości brać udział w płatnych eventach Pokemon GO lub jeśli braliście udział, to jak wam poszło. No i zostawcie łapkę w górę. Teraz obejrzyjcie propozycje kolejnych filmów z mojego kanału, które wyświetlam wam na koniec. Trzymajcie się, cześć!